Podjeżdżamy. Ok. Dobra, nasza minuta. sześć lewy, dwieście pięć prawy, bardzo długi, otwiera osiemdziesiąt.
sześć lewy.
sześć lewy, dwieście trzydzieści sekund. Pamiętaj o wycieraczkach, żeby włączyć.
Nie, nie włączamy, nie ma wody.
Aha, ok, dwadzieścia.
Ok.
piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszli. Sześć lewy, dwieście. pięć prawy, bardzo długi, otwiera.
Trochę głośniej.
pięć prawy, bardzo długi, otwiera. Potem osiemdziesiąt. Teraz osiemdziesiąt, sześć lewy, dwieście pięćdziesiąt. sześć lewy, sto pięćdziesiąt. pięć lewy i osiemdziesiąt. Schamuj prawy cztery. I teraz schamuj prawy cztery. sto pięćdziesiąt na szczyt. siedem prawy szczytem, pięćdziesiąt, pięć lewy. I teraz będzie pięć lewy, trzysta spadanie. Schamuj końcem, cztery lewy długi. Schamuj końcem, cztery lewy długi. Potem sto. Hamowanie trzy prawy. sto. Hamowanie trzy prawy. czterdzieści dwa lewy zacisk. dwa lewy zacisk. osiemdziesiąt. dwa prawy, pale ślisko zacisk, ratowanie. dwa prawy, pale ślisko, ratowanie. osiemdziesiąt. dwa lewy zahacz, koniec. I dwadzieścia trzy prawy tul drzewo. trzy prawy tul drzewo, śliski będzie. dwadzieścia. cztery lewy. sto pięćdziesiąt. sześć lewy. sto. Hamowanie dwa prawy długi pal. dwa prawy długi pal. sto pięćdziesiąt. Wolniej troszkę. Dobra. cztery lewy. Teraz cztery lewy. sto sześćdziesiąt. Schamuj trzy prawy pale. sto czterdzieści. Hamowanie trzy prawy w dwa lewy. Koniec zahacz syf. Koniec zahacz syf. czterdzieści. pięć prawy pal. sto dwadzieścia. Nie ma pala. sto dwadzieścia. trzy lewy podwójny.
I teraz dalej jest trzy lewy, potem jest sto, sześć prawy i trzysta spadanie. Idź śmiało, trzysta spadanie.
Nie ma banera.
I z uwagą shamowanie trzy lewy, zahacz syf, zahacz syf. dwieście prostój. Schamuj końcem trzy lewy, może ślisko. sto. Hamowanie dwa prawy, syfek zacisk. Syfek zacisk, może śliski. sto. Gaz, gaz, gaz. sto. sześć prawy, sto trzydzieści. Hamowanie pięć prawy, trzydzieści trzy lewy, ślisko most. trzy lewy, ślisko most. trzy prawy, otwiera. czterdzieści. sześć prawy, sto dwadzieścia, pięć lewy, sto. Idź, idź, idź. sto. sześć prawy, podwójny przez szczycik. Tutaj idź. sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, idź, idź, idź. sześć lewy, dwieście do szczytu. Idziesz jeszcze, idziesz jeszcze. I potem sześć prawy, szczyt prawą. Gra. Gra, sta, hamowanie. Bardzo ładnie.
O kurde. Chyba było dobrze, co?
Kurwa, szalony czas. To było za...
Tak?
Dobrze.
Ale fan mi to dało.
Uuu. <laughs> Kocham, kurwa, to.
I wszystko było pod kontrolą.
Ja, ty stary, petarda.